Dzień dobry, witajcie. Kochani, nie wiem jak Wy, ale ja już od ostatnich dni stycznia i teraz w lutym startuję ze swoimi wysiewami. Nasiona przechłodzone, więc nadszedł upragniony czas wysiewów. Ponieważ mój kanał ogrodowy skupia się głównie na roślinach ozdobnych, to też tematu wysiewu warzyw w ogóle tutaj nie ruszam. To nie moja bajka, odsyłam do innych autorów i twórców. Moją miłością, jak wiecie, są byliny i od kilku sezonów trawy ozdobne. Apetyt ogrodniczy na te właśnie rośliny wzrasta razem z ilością pojawiających się w ogrodzie rabat. A ponieważ ogrodowe sadzonki w ilościach hurtowych sporo kosztują, to też co roku ratuję się właśnie swoimi wysiewami. Rok temu, kochani, zaszalałam, bo zamarzyła mi się bujna rabata bylinowo-trawiasta. Mogliście ją oglądać w ciągu całego sezonu. I z takich właśnie lutowych wysiewów cudnie udały się sadzonki jeżówek, kocimiętki, krwawnika kichawca, krwawnika wiązówkowatego, firletki wieńcowej, firletki chalcedońskiej, złocieni, szałwi omszonej, kupidynka. Wysiewałam także stipę Ponytails oraz kostrzewy sine. Wszystko pięknie rosło, a co najważniejsze, kwitło w tym samym sezonie. Tutaj muszę Wam nadmienić, że nie mam w domu żadnych lamp doświetlających i wszystkie roślinki skazane były na łaskę lub niełaskę aury za oknem od strony południowej budynku. Nigdzie indziej tych roślinek nie miałam, tylko właśnie tak jak tutaj widzicie za mną w tym dużym oknie oraz jeszcze w drugim parapecie, w drugim pokoju, ale też od strony południowej. Tam było mnóstwo przestawiania roszad w tej we w te z tymi sadzonkami, ale efekt naprawdę przerósł moje najśmielsze oczekiwania i wszystko naprawdę pięknie się udało. I cóż, myślałam, że skończę już przygodę z tymi wysiewami, no ale przybyło rabat, które także okazały się całkiem spore i całkiem pojemne. Stąd właśnie konieczność wysiewów, żeby było ładnie, bujnie, no i w miarę też oszczędnie dla kieszeni. Część zdobytych jesienią sadzonek czeka już w tunelu, jak widzieliście na którymś z poprzednich filmików. Resztę muszę sobie wysiać, ale pojawią się też takie smaczki ogrodowe, na które już teraz <laughs> ostrzę sobie zęby i przeglądam aukcje internetowe i jeżeli się uda, no to one też pojawią się na rabatach.
Co dalej? Udało mi się zebrać jesienią sporo własnych nasion z ogrodu i na tych właśnie nasionkach będę bazować. Kilka roślin jednorocznych, które wysieję pod koniec lutego lub w marcu, też pojawią się na tej nowej rabacie oraz trafi tam sporo traw ozdobnych. Żeby też nie przekombinować i nie przesadzić z tymi wszystkimi sadzonkami, no to zrobiłam sobie taki plan nowej rabaty, wiecie, tak orientacyjnie, żeby już w tej chwili mniej więcej zorientować się, po ile sadzonek z każdego gatunku, z każdej odmiany potrzebuję. Za moimi plecami, tak jak tutaj widzicie, jest taki właśnie początkowy pakiet startowy na nową rabatę. Zdecydowałam się na wysiewy dość pospolitych roślin, takich jak jeżówki purpurowe. Jeżówki, których nigdy w ogrodzie dość, to są takie tradycyjne, różowe. Pięknie rosną, odwdzięczają się cudnym kwitnieniem, bardzo pożyteczne dla owadów, wpasują się w każdą rabatę, w każde miejsce. Także właśnie jeżówki purpurowe. Druga roślinka to rudbekia Green Wizard. Rudbekia o zupełnie innym kwiatostanie niż jesteśmy przyzwyczajeni do takich zwykłych, tradycyjnych rudbeki. Rudbekia Green Wizard ma taki kwiatostan szyszkowaty. On tak wyrasta do góry, do góry i tworzy właśnie <laughs> taką szyszkę. Pięknie się to prezentuje w nasadzeniach naturalistycznych wśród traw ozdobnych, więc ta roślina musi być. Kolejna rudbekia to rudbekia Goldstrum, już taka tradycyjna, żółto-cytrynowa. Na pewno ją znacie. Kolejna roślinka, którą już wysiałam, to gaura. Gaura, która zachwyciła mnie w tym roku kwiatkami swoimi, ponieważ przypominają one takie fruwające małe motylki. A ponieważ pędy są takie wijące we wszystkie strony, to tak z daleka wygląda, jakby nad rośliną dosłownie latała chmara małych motylków. Kolejna roślina to szałwia Caradonna. Piękna, która urzekła mnie swoją, <laughs> jakby to powiedzieć, posturą, ponieważ ma strzelisty, wyprostowany pokrój, dodatkowo piękny, taki granatowo-fioletowo-niebieski odcień kwiatów, także super. Kolejna roślinka to orzanka hyrkańska. Orzanka bardzo podobna do przetacznika, z tym, że dużo fajniej, sztywniej się trzyma, bardzo długo kwitnie, też miododajna, też pożyteczna, kolor kwiatów fioletowo-różowy.
I na koniec skusiłam się w tym roku na wysiew rozplenic. Nasiona rozplenic zebrałam z własnego ogrodu, po prostu kiedyś tam poszłam na przegląd rabat, no i przechodzę, widzę, a te rozplenice już wiecie, tak te <laughs> kotki zaczęły się pierzyć. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale po prostu zebrałam wszystkie te nasionka tak, jak ręką przejechałam po tych kwiatostanach, przesuszyły się kilka dni, wysiałam, pokażę Wam, co z tego wyszło, bo <laughs> jestem nimi zachwycona i mam nadzieję, że dalej fajnie im pójdzie. I tak jak widzicie, lista tych roślin jest dość krótka, ale ilość potrzebnych sadzonek duża, żeby ten projekt rabaty wyglądał jakoś sensownie i fajnie się prezentował. I powiem Wam tutaj, że lepiej skupić się na mniejszej ilości gatunków i odmian, ale za to postawić na takie plamy kolorystyczne, po kilka roślin w jednym kolorze. Wygląda to o wiele, wiele lepiej niż taki miszmasz pojedynczych sadzoneczek. I co dalej? Jeśli chodzi o rośliny jednoroczne, ale na nie to jeszcze przyjdzie czas, w tym sezonie planuję na rabatach orlaję, szałwię omączoną, aminka egipskiego, o ile mi wzejdzie, ponieważ zawaliłam sprawę i zamiast zebrać sobie nasionka z własnych aminków, no to po prostu zapomniałam o tym. Nie zebrałam, no i muszę teraz czekać, czy coś z tych starych nasionek wyjdzie. Oraz planuję jeszcze stokrotki afrykańskie, których wysiew był wskazany na przełomie stycznia i lutego. Zastosowałam się do tej podpowiedzi. No i zaraz Wam pokażę, co te stokrotki odstawiły. Miały dłużej wschodzić, ale się pospieszyły. No i orlaję, szałwię omączoną oraz aminka można wysiewać w marcu. Z tym nawet nie trzeba się tak bardzo spieszyć. Tematem wysiewania w pojemnikach, no to nie będę Was zanudzać. Powiem tylko w skrócie, że oczywiście potrzebna jest ziemia, czyli jakieś podłoże do wysiewów i pikowania. Pojemniki z otworami odpływowymi to konieczna i ważna rzecz. Jakiś butelkowy zraszacz do spryskiwania Waszych wysiewów, no i oczywiście Wasze ulubione nasiona. Zasada, o której bezwzględnie pamiętajcie, to im drobniejsze nasionka, tym mniej przykrywania ich od wierzchu lub nawet wcale. Jeżeli nasionka są takie pyłkowate, że ledwo je w palcach można wyczuć, to rozsypujemy tylko na podłoże, leciutko dociskamy, spryskujemy wodą i koniec.
Ale kochani, w tym roku dla siebie i dla Was także testuję nowy system wysiewów, tak zwany zimowy. Wysiewamy w ten sposób nasiona bylin, roślin dwuletnich oraz takich, które nie boją się chłodu, do pojemników i wynosimy do ogrodu. Koniecznie bez żadnych podstawek pod spodem, tak żeby padający deszcz czy śnieg po prostu przesiągały przez te pojemniki i uciekały w glebę. Nadmiar wody, żeby uciekał do gleby. Modny robi się tak zwany wysiew w butelkach i innych pojemnikach, które, pamiętajcie, koniecznie muszą mieć otwory od dołu, odpływowe i od góry wentylacyjne. I powiem Wam szczerze, trochę sceptycznie podchodzę do tego tematu, no bo do tej pory traktowałam te wszystkie moje wysiewy wręcz z matczyną opiekuńczością i nadgorliwością, żeby tam nie daj Boże coś im się zadziało. A tu nagle taki zwrot akcji, czyli wysiewamy, wynosimy i zapominamy praktycznie do wiosny. Sprawdzamy tylko co jakiś czas wilgotność w tych naszych butelkach czy pojemnikach. Powiem szczerze, szok. No ale czemu nie spróbować? Jedynym minusem takiego sposobu, takiego wysiewu jest to, że w żaden sposób nie przyspieszymy sobie sadzonek, ponieważ nasionka wzejdą sobie w odpowiednim dla siebie czasie, takim można powiedzieć fizjologicznym, kiedy temperatura na zewnątrz im na to pozwoli. Dalej, według zwolenników tej metody, mamy już tylko same plusy. Jakie te plusy? Już Wam mówię. Sadzonki mają być zdrowe, silne, zahartowane, z porządnym systemem korzeniowym. Nic tutaj nie musimy hartować przed sadzeniem, ponieważ nasze sadzonki są już przyzwyczajone do bardzo zmiennych warunków pogodowych. One tam dostaną i zimno, i ciepło, i deszcz, i śnieg, i mróz, i to wszystko zamarznie, potem odmarznie. Także rośliny, których nasiona potrzebują stratyfikacji, idealnie się do tego nadają. Teraz wysiewacie, wynosicie do ogrodu i macie święty spokój. Sprawdzamy tam tylko wilgotność w pojemnikach od czasu do czasu i to wszystko. Jest to też tani koszt uzyskania rozsady, ponieważ nie musimy tutaj gromadzić jakichś fajnych, równych doniczek, multidoniczek, które by jakoś schludnie w mieszkaniu wyglądały. Nie potrzebujemy też półek, regałów, żadnych lamp doświetlających, czy nawet odpowiedniej wystawy okiennej. Także jeżeli ktoś nie ma miejsca, a ma ogród, no to taki wysiew jak najbardziej jest ciekawym sposobem pozyskania własnych sadzonek.
Butelki czy też inne pojemniki wynosimy do ogrodu, ustawiamy na ziemi, bezpośrednio na ziemi i koniec. Czekamy na wiosnę i to, co zacznie się w nich dziać. Pomysł intrygujący, więc cóż, ja próbuję, wysiewałam, wyniosłam i zobaczymy. Później oczywiście będę Wam to wszystko pokazywać, jak te sadzonki się zachowują. Wysiałam w ten sposób sporo bylin, też mniej więcej z tej samej listy, co tutaj na oknie. Plus jeszcze, kochani, w ten sposób na dworze już jest wysiana Orlaya. O co chodzi z tą orlają? Orlaya to jest u nas roślina jednoroczna, ale taka, która nie boi się chłodów. Ona, wiecie, jeśli ją zostawicie na rabatach, pięknie się wysieje. Jesienią już pojawią się siewki, które bardzo fajnie zimują. Nic im się tam nie dzieje, po prostu sobie są, a wiosną ruszają pełną parą do wzrostu. Ale ponieważ u mnie na kanale głównie są takie osoby, które te orlaje dopiero zdobyły, bądź latem, czy jesienią, czy nawet jeszcze teraz zimą, więc takim osobom, które boją się stracić nasionka i trzęsą się o tę swoją orlaję, żeby czasami nie przepadła i coś im się nie zadziało, to takim osobom polecam jednak wysiew w warunkach domowych w marcu. Kochani, będziecie spokojniejsi, będziecie widzieć, czy tam już coś kiełkuje, czy nie. Najważniejsza rzecz to przechłodzić nasiona, bo nasiona orlai potrzebują stratyfikacji, czyli przechłodzenia, żeby lepiej wschodzić. Ja Was bardzo dobrze rozumiem, ponieważ za pierwszym razem, kiedy kupiłam orlaje i tych nasionek było tam 15 czy 20, też nie chciałam ich wysiewać gdzieś tam w ogrodzie na rabaty, żeby po prostu tych nasion nie stracić, nie zagubić, czy nawet wiosną, wiecie, w ferworze wiosennych porządków gdzieś ich tam nie wydziabać. Więc taki sposób będzie dla Was przyjemniejszy, bardziej relaksujący niż czekanie gdzieś tam na dworze. Ale gwarantuję Wam, że już kolejnego roku będziecie pewniejsi. Ona też tam Wam się sama pięknie wysieje, cudnie jesienią nawet powschodzi i już będziecie mieli mnóstwo, mnóstwo własnych nasion do eksperymentów. No i cóż, kochani, jeśli chodzi o temat wysiewów w butelkach, ja Wam tutaj pokażę moje własne mini szklarenki.
To są takie butle po wodzie, w których tutaj zrobiłam od spodu kilka dziurek odpływowych, a tutaj od góry takie otwory wentylacyjne. Butelka jest oczywiście przecięta na pół, tworzy się taka szklarenka. Moje są tutaj <laughs> przewiązane w połowie, żeby to można było zamknąć i wynieść. Niektórzy oklejają te butle taśmą jakąś, ale to chyba raczej z obawy przed szkodnikami, ślimakami, czy co tam jeszcze w ogrodzie się spodziewają mieć. No ja ich nie oklejam, po prostu tutaj związuję i z ziemią, z wysianymi nasionami powynosiłam do ogrodu. Plus tej butli jest taki, że można tutaj mnóstwo nasion zmieścić, ponieważ to jest spora powierzchnia. Ale jeżeli nie planujecie jakichś tam hurtowych ilości sadzonek, no to taką butlę możecie przeciąć w drugą stronę w połowie i zrobić tak samo. Oczywiście dziury odpływowe. Tutaj też można jeszcze coś tam nawiercić, czy rozgrzać jakiś pręt i porobić dziurki. Wsypać ziemię tak z 10 cm, wysiać nasionka, podlać, spryskać. Jeśli chcecie, to okleić, jeśli nie, to jakoś własnym sposobem tutaj te dwie części zamknąć, wynieść do ogrodu i mamy spokój. To taki pomysł na szklarenki bardzo tanim kosztem. I cóż, kochani, nie pozostaje mi nic innego, jak teraz pokazać Wam moje wysiewy tutaj w mieszkaniu, a jak pogoda na to pozwoli, to też pójdziemy do ogrodu i pokażę Wam ten mój zimny inspekt w ogrodzie, żeby nie być gołosłowną, że coś tam wymyśliłam, a nie zrobiłam. Także ja Wam to wszystko pokażę, żeby było na bieżąco. No to zaczynamy przegląd półeczek z wysiewami. Na samym dole tutaj jeszcze nic się nie dzieje, tutaj jest wysiana orzanka hyrkańska. Kiedy ją wysiałam? 28 stycznia. Kolejna półeczka też z tego samego dnia, rudbekia Goldstrum, też jeszcze nic. Tutaj z kolei szałwia Caradonna, która tak jak widzicie nieśmiało zaczyna wschodzić, więc jest nadzieja. Tutaj, kochani, stokrotki afrykańskie, o których Wam mówiłam. Zobaczcie, to jest wszystko z moich zebranych nasionek jesienią. Nie spodziewałam się, że aż tyle tutaj tego wyskoczy, no ale wyszły, a zobaczymy, jak im dalej pójdzie.
Następny pojemniczek to Gaura z 15 stycznia. Tak się prezentuje. No taka jakby troszeczkę wyciągnięta, ale jeszcze nie jest źle. Najwyżej troszkę głębiej się ją później przepikuje. A i zobaczymy. Eksperymentów nigdy za wiele, więc cieszę się z tego, co już jest. Tutaj z kolei siewki rośliny, o której Wam zapomniałam powiedzieć, to jest szczeć barwierska. Dostałam nasionka od znajomej, wysiałam, no trochę mi tutaj bardzo bujnie wzeszła, chyba aż tyle to tego nie potrzebuję. Można sobie wygooglować, czym ta szczeć jest. No mnie zafascynowała tym, że jako roślina, ona jest chyba dwuletnia, ale fantastycznie prezentuje się późną jesienią, a nawet zimą, kiedy wchodzi już na nią szron, a później jakiś taki przypruszony śnieg. No jest naprawdę pokaźną rośliną, półtora nawet metra potrafi osiągnąć, bardzo kolczasta, więc jeżeli boicie się takich jeży w ogrodzie, no to raczej nie polecam, ale ja zaszaleję, przetestuję i zobaczymy. No, zawsze można usunąć z ogrodu, jeśli się nie sprawdzi. Tak więc na razie daję jej szansę i zobaczymy, co z tego wyrośnie. Tutaj, kochani, to już siewki jeżówki purpurowej z, uwaga, 5 stycznia. Tak, kochani, tak to jest, jak ogrodnik nie może wysiedzieć na pewnej części ciała i już go ręce świerzbią, żeby coś robić. <laughs> Także ja też już nie mogłam po nowym roku wytrzymać i w ramach eksperymentu wysiałam niektóre rośliny. A czemu nie? Udadzą się, to udadzą, a jak nie, no to przecież nie będę szaleć. Póki co fajnie im tutaj idzie. Zobaczcie, sieweczki ładne, takie grubiutkie, nie rosną jakoś fenomenalnie szybko, ale za to są takie krępe i wyglądają całkiem zdrowo. Kolejne siewki to rudbekia Green Wizard, także z 5 stycznia, bo czemu nie? Tak się prezentują, wyglądają fajnie, wzeszły super. Ja je już tutaj troszkę przerwałam i w każdej tej komóreczce zostały po 3. No mam nadzieję, że dalej też fajnie im pójdzie. I jako ostatni eksperyment wysiewowy rozplenica, prawdopodobnie w odmianie Black Beauty, też wysiana 5 stycznia. Wygląda całkiem obiecująco. Na razie nic tutaj się za bardzo nie wyciąga. Kolor też fajny, zieloniutki. Także no cóż, dajemy jej szansę. Niech rośnie, niech cieszy. I zobaczymy, jaki będzie dalszy los tych roślinek.
A co dalej, jeżeli troszkę pogoda się poprawi, bo tak jak widzicie zaczyna mi tu coś sypać śniegiem, no to pójdziemy jeszcze do ogrodu i pokażę Wam zimny inspekt. Tak wygląda mój zimny inspekt w ogrodzie. Ewidentnie nie było na co czekać, jeśli chodzi o poprawę pogody, bo zima nam się tutaj rozkręca. No ale to nieważne. Udało się wyjść, więc pokazuję. Tutaj w tym miejscu ogrodzone kostkami i przykryte siatką są wysiewy w butelkach. Natomiast tutaj pod skrzynkami są multipaletki. Dlaczego przykryte skrzynkami? Ano dlatego, że w ogrodzie teraz grasują koty, więc żeby nie potraktowały tych multidoniczek jak wiecie czego, więc są zabezpieczone od góry. Ale tak czy siak i deszcz, i śnieg do nich dotrze, więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jeszcze tutaj pokażę Wam z bliska te butle. Jeszcze tam jest troszkę miejsca, może jeszcze coś wysieję, zobaczymy, co mi tam do głowy przyjdzie. A na razie tak się to prezentuje. A w opisie pod filmikiem umieszczę Wam nazwy wszystkich roślin, bo już nie chcę tutaj wszystkiego odkrywać i sprawdzać, co gdzie jest. Także na spokojnie sobie przeczytacie i sprawdzicie co i jak. A za dzisiaj serdecznie Wam dziękuję. Do kolejnego filmiku. Trzymajcie się ciepło, udanych wysiewów. Życzę wszystkim. Cześć!